Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Pytanie od widzów numer siedemdziesiąt dziewięć. Ile razy słowo występuje w tekście? Zacznijmy od wykorzystania funkcji podstaw. Podstawimy sobie, zamienimy w naszym tekście oryginalnym, tak ja sobie od razu go zablokuję bezwzględnie, wszystkie słowa, których szukamy, wszystkie ciągi znaków na nowy tekst, dokładnie na pusty ciąg znaków. I tutaj nie podajemy specjalnie czwartego argumentu, ponieważ chcemy zamienić wszystkie słowa. Jak sobie podejrzymy tą operację F dziewięć, to mamy już ten tekst po zmianie, po wycięciu tego słowa, którego szukamy. Potrzebujemy sobie teraz odjąć długość tego tekstu, całego po podstawieniu, od długości naszego oryginalnego tekstu, czyli tutaj odpowiednio znaki, czyli od długości oryginalnego tekstu, pamiętać o blokowaniu bezwzględnym, odejmuję długość tekstu po zamienieniu wyrazu, którego szukamy, na pusty ciąg znaków, po prostu na wy-, po wycięciu tego wyrazu. Tak jak sobie podświetlę F dziewięć, to widzę tutaj konkretną wartość, że jest różnica, jeśli chodzi o długość tekstu, cztery znaki. To jeszcze nie jest ilość wyrazów, bo żeby uzyskać ilość wyrazów, potrzebujemy tą naszą operację, ten nasz wynik podzielić przez długość tekstu, który szukamy. Czyli wystarczy tu, zamykamy i możemy sobie skopiować w tu. I w ten sposób mamy informację, ile razy dane słowo, wyraz, ciąg znaków występuje w przeszukiwanym tekście. O czym trzeba pamiętać, że przy takim wyszukiwaniu na przykład wyraz kot jest brany pod uwagę zarówno tu, mimo że tu jest litera A, i tu, czyli ta operacja wyszukuje dokładnie taki ciąg znaków w tekście, więc o tym musisz pamiętać. I przy wyszukiwaniu spacji, czy też dowolnego innego znaku, nie musisz robić dzielenia ze względu na to, że długość takiego pojedynczego znaku to jeden. Jeśli spodobał Ci się film, naciśnij lubię to, subskrybuj kanał po więcej porad i informacji na temat Excela.